Teraz się, teraz ty się przywitaj w Voldemorcie.
Hej! No teraz jedz, żryj! Jak, a w Voldemorcie też była taka akcja na początku książki, że, że tam podał mu jedzenie, a on go zabił. A czy tam jeszcze byłem książkę? Podała mu wina, a on ją zabił. <laughs> Pierwsze zdanie w książce. Jeszcze było tam inne gościu. Oj ty figlarzu! Podchodzi na go, bo chciał rozwiązać mu węzy, a potem skręcił mu kark.
O.
<laughs> Kozacka książka. Ja Inkwizytor polecam.
Jest jeszcze jakaś szkoła dla inkwizytorów?
Nie wiem już. Ja jestem tym, dobra, czekaj. Tym skaczę.
Tak?
Tym...
Rusz się. Aha, czy jestem Obim.
No. Czekaj, moc to jest u mnie co? Nie wiem, co jest u mnie mocą. O, będziemy mieli funa, jak będziemy mieli misję, żeby go zabić. Nie wiem za bardzo, jak jest moc w ogóle.
Q zobacz albo E.
G. Gdzie ty mi tą moc dałeś? Może tab.
Nie wiem.
C. X. H. T. R. Fuck. O, a, to byś ty?
No. Sprawdź.
O, Q mi dałeś.
Ej, chodź tu. A, dobra.
To jest zaawansowane tekstury.
No. Wiesz, że wtedy chyba jeszcze H- nie było tak bardzo znany H D?
To nie było jeszcze H D.
sześć lat temu nie było H D?
To, ale to wiesz, sześć lat temu ty liczysz tak, tak, tak źle to liczysz. Nie! O, serduszko.
Chodź tu, bo chcę użyć mocy.
Użyj mocy, to ci to przeszkadza. Ja użyję mocy za ciebie. Patrz, jak używam mocy wspaniale. Nawet nie zdążysz podbiec. Serduszko. Serduszko jest moje.
Tak jak to mówi nasz kolega. Serduszko ty moje, tak?
Serdelku ty moje. <laughs> A ty kozacko. No, a ty gdzie? A ty gdzie? A ty gdzie? Ty masz lubić kurwa.
Bitą rękę.
O, a nie, czekaj, oni chyba byli jacyś tam na moc. Oni są chyba dobrzy na moc. Żeby ich niszczyć. Oni są jacyś opancerzeni. Ty giniesz.
Czekaj, ginę.
Właśnie się też zastanawiam.
A... Się klawisze robią.
<laughs> Mi poustawiałeś, nie wiem, który za co nawalam byle czym idiota.
Aha, już wiem. No, mają hardcore zero synchronizacji.
<laughs> Teraz...
A to ty!
A nie wiedziałem, jak używać mocy.
Ja nie wiem, który mam moc.
Czekaj, u mnie jest podwójny skok. Dobra.
Czekaj.
Głupio mi trochę ustawiłeś to z tym tabem, ale dobra. Yeah. Czekaj, moje serduszko. Aj, bo nie mam życia. Dobra, już mam.
Idziemy tam.
No i co, idziemy. Czekaj, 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 czekaj. Ty gdzie? <laughs> Poza mnie. O, fuck.
Oj.
Puszka moja sobie.
Co, co? Nie wiem, czy mi to procesor udźwignie. Tyle ruchomych obiektów.
Minecraft! Czekaj, taki hardcore, że ja nie wiem, kto jest kim.
Czekaj, pokaż się, ja jestem tym mądrzejszym. Dobra. O.
Chcesz mieć facepalma? Krzesłem! <laughs> Tak swojego kolegi, czy tam dziewczyna tego.
No thanks.
A chcesz facepalma? Mogę ci zrobić facepalma. Krzesłem! <laughs> O matko. Dobra, zamień się w niego.
A. Chodź tu, znajdź mi jakiś ten. Są różne takie. O, to mogę otworzyć?
I tu będzie dużo tych wesołych panów. O proszę.
Ale mogę bić.
Dobra. No tu chodź.
Nie mogę, bo nie jestem taki brzydki, tylko ten.
E, e, e. <laughs> What the fuck?
Czekaj, o co tu chodzi?
Nie wiem, może jeszcze mocno trzeba.
<laughs>
<laughs> Ja przeżyłem!
Ty różne rzeczy przeżyłeś.
Ty ostatnio mam fosfat.
<laughs> Bo kiedy tam skaczesz?
Ty byłeś ty.
A, bo to nie w tą stronę ja idę.
Fuck. Tyż ma to. <laughs> Się zginąłem.
Czekaj, czy coś jest? Nie, nie mogę tego zrobić.
Nie, to tam, tam, tam.
O, bierz, bierz cząstkę.
Bierzemy. Potem będziesz miał tego funa, żeby przejść te wszystkie misje i zdobyć te wszystkie części. Bo wiesz, że trzeba będzie zrobić odcinek ten specjalny z ostatnią misją.
Mhm. Okej, chodź tu.
Nic chyba nie wiem. O proszę, gdzie Artur już weszedł, cwaniak jeden. Potem wyjść nie będzie umiał.
Czekaj, idę tutaj.
Okej. O proszę.
Ty się zamienisz w niego.
Nie umiem. <laughs> Nie wiem, którym przyciskiem na serio.
Haha.
Nie spychaj go!
Dobra. <laughs> Artur, chodź tu.
Artur!
<laughs>
Kochani!
Ty ćwieku.
Ty, ja żyję.
Jak to aż tu się dostał?
A tu się tepa. A tu ma aima.
Tknęło?
Ja będę piękny, będę piękny, będę piękny.
A to ja, to ja mam pomysł, to ja może będę chodził Artu i wtedy będę mógł ten. Aj. Że on jest zły.
Nie jest zły.
Że on jest zły.
Nie, to jest ten zwykły.
Ale, a tu...
O fucking shit, czemu ja? Jaki dobry! Jak tu się skacze?
Chodź, bo ja ci droidy wyłączam.
No ty walcz, bo on mnie mocą chce zniszczyć. No. No właśnie. Ty, ja żyję. O dziwo, bo mnie tak obił tamten cwaniak. Serce skurcze, nie zdążyłem zabycać. Ach! Dobra.
Czy Konrad nie będzie zły, że wspominamy o nim na filmie?
No, ty idioto!
To jest najbardziej walnięta seria Let's Play. <laughs> No, przez tego oto osobnika.
Mów za siebie. Jestem bardzo pozytywnie robotnym człowiekiem. Ale...
Ej, chodź tu!
Nie mogę! Zaciąłem się. Przecież zginąłem, miałem tyle kasy. No robi takie fajne skoki dziwne jakieś. Czekaj, jak to było ten jeden skok i taki ten.
To?
Nie, jakoś takie, że on tak człapał, nie? Nie. Może tak, może... Nie, dobra, nie. Pamiętam, tak, że on robi taki...
Idziemy szerzyć motor.
Dobrze.
Dobij go.
Nie mogę, ja się bronię jakby. <laughs>
Czekam.
Nie, za wszystko wybuchnie. To nie bij go.
Dlaczego on jest zły?
Nie jest zły.
Jest zły.
Nie, to nie jest ten dziadek, co na końcu.
Nie wiem, co to jest. No ten, przecież to jest ten, przecież ten, jak on się nazywa? O ten.
Nie. To nie jest ten lord.
Zaraz zobaczymy. A tu nie, tu nie pisze.
No, to nie pisz.
A w ogóle mam pytanie, o, tu mam iść? A to jest fajne.
Nie. Trzeba nie ginąć.
Trzeba to umieć.
Mów za siebie.
Wiesz co? Chętnie się teraz podrapał w palca, bo mi ten...
Chętnie mi się teraz podrapał w palca. Genius!
O ten, bo mnie boli, ale nie mogę zdjąć palca z W.
A wiesz, że co teraz trzeba... Czyja moc? Czekaj. A.
O!
Czekaj.
Trzeba tam tu. Patrz, on ma wylane na takie rzeczy.
Ty masz jakiś trik nerwowy. Bo nogą ruszasz.
Mam. Niestety mam. Ale teraz nie, teraz akurat nie, ale tak od najczęściej robię taką.
Aha. To...
<laughs> Czasami zapominam, że nagrywamy. Przepraszamy. Przepraszamy za to, że zapominamy, że nagrywamy. <laughs>
No. A ty normalnie masz zdolności.
Mam zdolności maty. Szukam chłopaka, który szuka dziewczyny, która, z którym chciałaby się rozwijać intelektualnie, ćwiczyć pamięć, myśleć, ćwiczyć, ćwiczyć pamięć.
A to w, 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 to w tym to ten, w tym puszczałeś to było.
No w tym celu. Klejnoty to jest. Ty z klejnoty nie wiesz? O proszę! Oni są porąbani ci.
Dobra, ty się... Ty się z nim zabawisz.
Wolę z nimi niż z tymi porąbanami. Ci są porąbani fest. Patrz i spiernicz. <laughs> Jak zawsze, ci tchórze spierniczali.
Ej, pamiętasz coś chyba.
No co? Spierniczali.
Czekaj, ja go wyłączę.
Już się chyba nie da. Uciąłem mu głowę. Ich trzeba tak o z góry. Wtedy głowę trafią.
A nie mogę się zmienić.
O dobra, zrobiłem no. Dobra, zrobiłem drugiego. You like a bitch. Dobra, idziemy. <laughs> Nie bij go!
Lubię. Oraz ty się z nim pobaw się.
Kamerę mi zabrał i ty się z nim pobaw. To jest właśnie to, że kamera tutaj...
Nie da się zdradzić okrętu dzielonego na dwa.
Nie da się właśnie.
Ej, moje pieniążki.
Są moje!
Tylko twoje.
Ty dzisiaj zapłaciłem w koledze, nie? Za stalkera, bo mu zapłaciłem dwie dychy i musiałem mu dać jeszcze dychę.
No.
I dałem mu dychę w drobniakach po dwadzieścia i dziesięć groszy.
Ej! <laughs> Tak?
<laughs> Liczył cały włos. <laughs> Kozackie, człowiek.
A wiesz, że to zaraz yy, jebutnie?
Co? O nie.
Oj.
<laughs> Oj.
Oj.
Oj, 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 oj. Oj, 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 oj.
Dziwne, przy tym była noc.
<laughs>
O jasne, jak on się nazywał?
Czarny! <laughs> Murzyn! No i co? Tym sposobem przeszliśmy już dzisiaj dwie misje. Idę, żeby mój szlaban... A, daj, dasz mi jeszcze coś tam postawić na komputerze, bo ja mam szlaban.
Aha.
<laughs> Nie wiem za co.
Za, za wygląd?
Ja mam jojo, w którym mogę ciebie uderzyć.
A ja mam rękę, którą mogę oddać.
Jojo silniejsze. <laughs>
Dobra.
Było miło, ale wszystko co miłe się kończy. Na przykład życie.
I miejsce, i miejsce na dysku.
O, byś miał przepanie, się to chodzi. No cóż. Żegna was. Voldemort. Naciśnij ten guziczek.